Chcę Wam coś pokazać. To jest mój dyplom ambasadorki Klubu Przedsiębiorczych Mam. Dlaczego zdecydowałam się zostać ambasadorką Klubu Przedsiębiorczych Mam? Jestem niezmiernie wdzięczna klubowi za to, że na wydarzeniach organizowanych przez KPM otrzymałam olbrzymią dawkę wiedzy, energii i inspiracji. Będąc mamą na urlopie macierzyńskim, zastanawiającą się, czy wybrać etat, powrót na etat, czy jednak drogę budowania własnego biznesu, która jest mniej pewna i mniej bezpieczna, to właśnie Klub Przedsiębiorczych Mam był miejscem, gdzie utwierdziłam się w przekonaniu, że druga opcja będzie dla mnie tą właściwą. Ponadto poznałam na klubie mnóstwo wspaniałych kobiet, które pokazały mi, że można z powodzeniem prowadzić własny biznes, do tego zarabiać dobre pieniądze i mieć z tego niesamowitą radość. Dlatego teraz to ja zdecydowałam się wesprzeć klub oraz wszystkie mamy, które korzystają z wydarzeń organizowanych przez klub. Głęboko wierzę w to, że każda z mam, które biorą udział w wydarzeniach, znajdzie tam coś dla siebie. Czy to inspirację do rozwoju, czy energię do założenia własnej firmy, albo wiedzę do prowadzenia już istniejącej. Ale również i Wy możecie wspomóc Klub Przedsiębiorczych Mam. Wystarczy, że zadeklarujecie stałą kwotę, którą miesięcznie będziecie wspierać klub. Dlaczego? Dlatego, że warto pomagać tym, którzy pomagają. Cześć!